Shake it, shake it, we're moving again. Been a long time coming for the working man. Shake it, shake it, we're moving again. When the money is high, we can start to spend. Shake it, shake it, we're moving again. Been a long time coming for the working man. Shake it, shake it.
Hej wszystkim, jestem KreciQ i nagrywam już trzeci odcinek z rzędu z serii FIFA Ultimate Team 14 od brązu do złota, albo po angielsku From Bronze to Gold, tak. Nagrywam trzeci odcinek z rzędu i jak ktoś mi napisze, że pod pierwszym, drugim lub drugim odcinkiem, że słabo gram, to ja mu odpiszę, że jest, to mu odpowiem w czwartym odcinku, że jest lamusem i że niech sam zacznie grać w FIFA, więc tak. Więc nic się nie zmieniło od ostatniego odcinka, tylko to, że mamy środkowego pomocnika na prawej obronie z tego powodu, że to był jedyny prawy obrońca w drużynie. Musiałem zamienić kimś i tak, więc zapraszam do meczu. Dobra, zaczynamy ten mecz. Gram z przeciwnikiem, który ma jednego brązowego zawodnika.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć 3 punkty, zapewne.
Co ty zrobiłeś? O dobra, lecisz!
Czy utrzyma się przy piłce?
Sędzia, lecisz!
Jest dośrodkowanie.
Rzuć! I gol!
Znakomity wolej.
Jaki gol!
I mamy gola, proszę Państwa.
Garitano, piąta minuta. Wreszcie pierwszy gol w tej serii.
Do awansu potrzebna jest wygrana i w tej chwili są na najlepszej drodze do niej.
Strzeli Garitano.
Tyle, że muszą do końca meczu zachować tę przewagę.
To się nazywa znakomite.
Tak, witamy w Polsce.
Posyła w pole karne. Ale pięknie, cudownie, kapitalnie.
2-0, wow! Vastola, 12 minuta, nie?
Można powiedzieć komfortowe prowadzenie, awans na wyciągnięcie ręki.
Ej, a to może się w poprzednim odcinku zemściło się na to, że przegrałem 3-0, to może odrobię.
Tak to w tej chwili wygląda, ale w futbolu ta ręka.
Okej, pułapki osy.
Martinez!
Oj, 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 1-0, Jackson Martinez.
Mamy bramkę, proszę Państwa!
Kurde, 17 minuta, już nieźle mi dowalił. Czyli super defensywny mi nie daje za bardzo dobrego.
Mamy powtórkę.
Kiwał tego obrońcę.
Jest 2-1 po pierwszej połowie.
Dobra. 2-0, 2-1 prowadzę po pierwszej połowie, nieźle jest.
Kto by się spodziewał? Wszyscy wskazywali ta porażka tymczasem.
Zwłaszcza ze złotym składem dobrze, że gram. Tak.
A tymczasem grają znakomicie.
Tak.
Wydaje.
Dobra, zaczynamy tą drugą połowę, nie będziemy.
Zapraszam.
Teraz dowa!
Środkował!
Kurde! Johnny!
Jest gol!
Jest 3-1!
Co tu dużo mówić, wystarczy posłuchać kibiców.
Garitano! Jest! Luca Garitano!
Nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł pozbawić ich dzisiaj radości z awansu.
Jest!
No Jezus Maria, taka szmata wpuszczona.
Garitano nie będziesz na pewno upgrade'owany, ale to może się...
Ej, masz rację. Wygląda.
Wow, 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 nie będziesz JP, nie będziesz JP, idź sobie!
Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca.
Idź sobie, nie będziesz JP! Karny! Fuck!
To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny.
Proszę nie czerwona, proszę nie czerwona! Proszę nie, proszę nie, proszę nie, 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 nie.
Sędzia pokazuje czerwoną kartkę.
Co?
I słusznie wyrzuca go z boiska.
What? What?
To było groźne zagranie.
What?
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg.
Nie. Kurde, no nie, teraz Giovinco.
Mało nóg nie połamał przeciwnikowi.
Super, przegram, przegram.
Spóźniony wślizg i słuszna decyzja sędziego.
Przegram, chyba że mi... LOL! LOL!
Do końca sezonu jeszcze kilka meczów, ale jeśli utrzymają wynik do końca tego spotkania, awans.
Dario Cano.
Ależ piękna bramka!
4-1! Mario Gomez! Mario Gomez! Mario Gomez!
Co mogą osiągnąć tak grającym
Cza, cza!
Przepraszam, trochę mi się przypomniała piosenka jedna o Mario Gomez.
Czuję, jakbym tracił wzrok. Czy on w ogóle tam jest? Bramkarz.
Główka. Koniec meczu, 4-1, pijacz!
Mają awans, są już w dziewiątej lidze, ale do zakończenia sezonu jeszcze kilka spotkań.
Jest 4-1 i będziemy dzisiaj robić...
Może powalczą o mistrzowski tytuł w lidze dziesiątej.
Według mojej serii będziemy robić dwa upgrade'y, więc za chwilę do was dojdę.
Dziękuję bardzo.
Mamy dwóch nowych zawodników, tak, lewy obrońca to Shirinzi, tak, a środkowy obrońca to Kippe. A więc jeśli podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Żegnacie KreciQ, cześć.